Witamy serdecznie w Domu Wczasów Dziecięcych w Jodłówce Tuchowskiej. Pomimo pandemii COVID dziewiętnaście ośrodek funkcjonował przez cały okres wakacji dwa tysiące dwudziestego. Podczas turnusów kolonijnych przyjęliśmy ponad pięćset pięćdziesięciu wychowanków w różnym przedziale wiekowym. Nasze wdrożone procedury i pomysły zaakceptowane zostały podczas kontroli sanepid, jak również Kuratorium Oświaty w Krakowie. Pomimo dużej różnorodności wiekowej, jak i terytorialnej, na terenie placówki nie odnotowano żadnego zachorowania na COVID dziewiętnaście. Nowe procedury dotyczące zapobiegania i przeciwdziałania pandemii, zakup dozowników, maseczek, utworzenie oddzielnych stref dla grup i zmniejszenie ich liczebności, to wszystko sprawiło, że nasz wypoczynek był przeprowadzony w sposób bezpieczny, ale nie mniej satysfakcjonujący dla naszych podopiecznych. Jako placówka oświatowa podlegająca pod Kuratorium Oświaty w Krakowie działamy zgodnie z wytycznymi Ministerstwa Edukacji Narodowej. Jeśli tylko to możliwe, zajęcia przeprowadzamy na świeżym powietrzu. Organizujemy wycieczki po obfitującej w wiele ciekawych miejsc Jodłówce Tuchowskiej. W okolicy znajdują się interesujące zabytki, Park Krajobrazowy Pasma Brzanki czy miejsca związane z historią regionu. Organizujemy questingi, aranżujemy spotkania z interesującymi gośćmi, podróżnikami, fotografami, strażakami czy regionalistami. Wprowadzamy nowe formy zajęć, na przykład warsztaty ceramiczne czy strzeleckie. W D W D istnieje możliwość zarezerwowania danego terminu tylko dla jednej szkoły. Można przyjechać na dzień, dwa, trzy lub więcej. Można wpaść w wolny weekend, przygotować się do matury czy egzaminów. Można spędzić wieczór wigilijny, w grudniu spotkać świętego Mikołaja, a w listopadzie rekonstruktora historycznego, który opowie nam o partyzantach z czasów drugiej wojny światowej lub polskich legionistach spod Łowczówka.
Za czterdzieści złotych dziennie zapewnimy profesjonalną opiekę kadry pedagogicznej, mnóstwo atrakcji z naszego planu dnia, pięć posiłków dziennie i zakwaterowanie. Każda grupa posiada swoje pokoje w osobnej części budynku, uniemożliwiając bezpośredni kontakt z innymi grupami. Do decyzji przyjezdnych grup należy, czy wychowankowie będą nosić maseczki, czy też nie. Zapraszamy!